Powiem Ci o tym, od czego zacząć, tak totalnie od zera. Wiesz o tym, że chcesz spróbować grafiki, ale no nie wiesz jak. No nie wiesz, co Cię tutaj pociąga, jak w ogóle zacząć, no sam początek. Otóż najłatwiejszym sposobem jest, żeby zobaczyć, co nam się najbardziej podoba. Otóż w grafice komputerowej mamy dwa rodzaje grafiki. Nie mówię tutaj o 3D, mówię tutaj o akurat 2D. Jest grafika rastrowa, czyli na przykład zdjęcia, oraz grafika wektorowa, czyli na przykład logo. Czym to się różni? W dużym skrócie różni się to tym, bo o tym będą też w przyszłości odcinki, różnią się tym, że w grafice rastrowej wszystko jest jakby podzielone na piksele, wszystko ma swoje jakby piksele i się bardzo sztywno tego trzyma, czy są to piksele na cal, jest po prostu określona rozdzielczość tej grafiki. I przez co ona nie jest skalowalna, czyli no wiadomo, że jak zdjęcie rozciągniemy za bardzo, no to straci na jakości. Oczywiste. W grafice wektorowej, czyli logo, wszystko jest obliczane komputerowo, więc to się dzieje w tle, więc możemy dowolnie to skalować, powiększać i zmniejszać bez żadnych strat. Zawsze logo jest ostre jak żyleta. Jest to spowodowane tym, że jest grafiką wektorową obliczaną na bieżąco przez komputer. Więc jak najlepiej jest zacząć? Otóż, według mnie najlepszym sposobem jest sprawdzenie, co nas bardziej pociąga. Czy grafika właśnie rastrowa, piksele, czy grafika wektorowa. Najłatwiejszym sposobem według mnie jest popracowanie i pouczenie się programów takich jak Adobe Photoshop, który jest stworzony dla grafiki rastrowej i słyszeliście pewnie o nim wszyscy, oraz też Adobe Illustrator, który jest stworzony pod pracę z grafiką wektorową. Są to oczywiście programy płatne. Ja Was zachęcam do skorzystania z wersji próbnych. A jeśli już naprawdę chcecie za darmo mieć program, no to z Photoshopem i jego alternatywą jest troszeczkę problem, ale ogólnie polecam przeglądarkową aplikację Photopea. W miarę to pomoże. Jeśli już naprawdę chcemy mieć jakąś desktopową aplikację, to GIMP legendarny, w którym się robiło memy w szkole, też się do tego nada, aczkolwiek no jest trochę problematyczny. A jeśli chodzi o grafikę wektorową, no to Inkscape. Ja uważam, że naprawdę ten program, pomimo tego, że jest open source'owy, jest darmowy w pełni, jest naprawdę w porządku. Ja się sam na nim uczyłem grafiki wektorowej, bo ja akurat sam wolę grafikę wektorową i naprawdę Wam go polecam, aczkolwiek jest trochę inny niż Illustrator, więc te przejście może być trochę bolesne. Przynajmniej tak u mnie było. Więc tak właśnie bym zaczął. Napiszcie, jakie macie pomysły, jakie macie pytania. Ja nagram film w formie odpowiedzi i mam nadzieję, że Wam pomogę. Miłej nauki. Cześć!